Wiecie, z czym mi się kojarzą te nadchodzące święta? Z dość, kurwa, sporym zakłamaniem. Zakłamaniem ludzi, którzy siadają do tego wigilijnego stołu, te rodziny i tak dalej, często przypadkowi ludzie. <laughs> Takie udawanie, wiecie, to kto to nie jest kim i tak dalej. Raz do roku się spotykamy, wszyscy pierdolą ten small talk, udają kogoś, kim nie są przed innymi, przed samym sobą. Ta taka spinka, kurwa, żeby się pokazać jak najlepiej. Tu. To tak samo jak, kurwa, <laughs> 1 listopada na tych cmentarzach, kurwa. Ta rewia mody, to wszystko, to sztuczne takie. Wszyscy są, udają, może nie wszyscy, ale większość, a mało kto sobie zadaje pytania najważniejsze, kurwa, po co tu jesteśmy? Albo drugiemu, jak ty naprawdę się czujesz i ten, tylko omawianie jakichś sensacji z dnia dzisiejszego, tej takiej gównianej bieżączki, a już nie daj Boże, kurwa, wejście na politykę, gdzie my Polacy jesteśmy poróżnieni od lat, czy jakieś covidowe tematy, kurwa, szczepiłeś się, nie szczepiłeś, a chuj cię to interesuje, kurwa, ja się nie szczepiłem i mam wyjebane, kurwa, ale też nie nawoływałem, kurwa, nie śledziłem, nie postowałem, nie lajkowałem jakichś, kurwa, materiałów, kurwa, podjąłem swoją decyzję, wszyscy chcieli dookoła, żebym się zaszczepił, a powiedziałem, dajcie mi spokój, kurwa, wypierdalać to moje życie i tyle, kurwa. I niech każdy o sobie decyduje. Ale tak tylko mówię, pomimo że atmosfera tych świąt jest przepiękna. Przepiękne mamy te jarmarki w Polsce, na rynkach, naprawdę mamy przepiękny kraj, trzeba to docenić, ale niestety ludzie się zatracili, kurwa, zakłamani, kasiora i inne rzeczy. I to takie, no bo to niskiego, kurwa, każdy chce się, wiecie, pokazać, ubrać jak najlepiej i tak dalej, kurwa. A tu w worach na szmaty trzeba, kurwa, na ziemnioki wchodzić. Ale to dziewczyny niektóre tak idą na Wigilię, kurwa, i bardzo dobrze. I to pochwalam, kurwa, w Wigilię. Trzymajcie się.